Witam serdecznie, Podziemna TV, czyli jednoosobowa telewizja internetowa, w której staram się pokazać Państwu prawdę na temat gospodarki i funkcjonowania państwa, której próżno szukać we wszechogarniających nas mediach głównego nurtu. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, kto tak naprawdę płaci podatki w naszym kraju. Zapraszam. Szanowni Państwo, wszyscy jesteśmy utrzymywani w przekonaniu, że każdy obywatel musi płacić podatki na rzecz państwa. System podatkowy jest tak skonstruowany, że płacimy podatki zarówno kiedy pracujemy i zarabiamy, jak i kiedy wydajemy pieniądze. Wszyscy bez wyjątku. Wrażenie ma być takie, że wszyscy jedziemy na tym samym wózku i każdy z nas, wszyscy płacimy podatki. Chciałbym zwrócić Państwa uwagę, że to są tylko pozory. Proszę sobie odpowiedzieć na pytanie, skąd pochodzi pensja urzędnika? Urzędnik dostaje pensję z pieniędzy publicznych, z budżetu. Cała pensja urzędnika, łącznie z podatkami, które on od tej pensji płaci, jest finansowana z pieniędzy publicznych, czyli z podatków właśnie, z kieszeni rzeczywistego podatnika. Tym samym urzędnik nie płaci podatków, tylko żyje z podatków. To po to są zbierane podatki, żeby między innymi wypłacić urzędnikowi pensję. I dokładnie to samo dotyczy wszystkich ludzi zatrudnionych przez tak zwane państwo, czyli tych, którzy dostają wynagrodzenie z pieniędzy publicznych. Oni nie płacą podatków, tylko żyją z podatków. To zebrane podatki są przeznaczane na ich między innymi wynagrodzenia. Ci ludzie są zatrudniani i opłacani za pośrednictwem państwa z pieniędzy odebranych rzeczywistym podatnikom. Krótko mówiąc, całe państwo, całe finanse publiczne są utrzymywane z kieszeni rzeczywistych podatników, którymi są prywatni przedsiębiorcy i pracownicy, bo to z ich pieniędzy, z ich podatków finansowane są wszystkie wynagrodzenia ludzi zatrudnionych w tak zwanym sektorze publicznym, wszystkie renty i emerytury i tego typu świadczenia wypłacane z kasy państwa. Szanowni Państwo, jak myślicie, ile taki rzeczywisty podatnik musi wrzucić do kasy państwa? Średnio w skali roku powiedzmy, żeby sfinansować nie tylko pensje dla pracowników sektora publicznego, ale i fikcyjne podatki od tych pensji. Proszę Państwa, to jest kwota rzędu 30 tysięcy złotych rocznie, czyli 2,5 tysiąca złotych miesięcznie. Tyle mniej więcej, to jest szacunek, każdy rzeczywisty podatnik, prywatny przedsiębiorca i pracownik musi miesięcznie wrzucić do kasy państwa, żeby sfinansować wydatki budżetu państwa oraz świadczenia emerytalno-rentowe. My sobie z tych kwot nie zdajemy sprawy na co dzień, ponieważ system poboru danin publicznych jest tak skonstruowany, tak zagmatwany i pokręcony, żeby ukryć przed nami rozmiary łącznych obciążeń podatkowych. Nie widzimy tych kwot, ponieważ około połowa jest nam odbierana jeszcze przed wypłatą i tak naprawdę nie wiemy nawet, ile nasz pracodawca rzeczywiście płaci za naszą pracę, A druga część jest nam odbierana codziennie i po trochu i też tego nie widzimy, ponieważ te podatki są poukrywane w cenach. Kiedy coś kupujemy, to oczywiście interesuje nas najbardziej to, przeważnie, ile musimy zapłacić, a nie to, ile z tego to jest rzeczywista cena, a ile to podatki, które trafią do kasy państwa. Skąd wziąłem takie liczby? Proszę Państwa, w Polsce żyje dziś obecnie około 36,5 miliona osób. Według danych GUS osób pracujących łącznie zarówno w sektorze publicznym, jak i w prywatnym, a zarówno na umowę o pracę, jak i na inne legalne umowy jest łącznie około 15 milionów. Pozostała część społeczeństwa to głównie dzieci i młodzież, to raz, a dwa, emeryci i renciści oraz pozostałe osoby w sile wieku, które z jakichś powodów nie pracują, bo są albo bezrobotni, albo są to osoby, które się zajmują domem, albo uczą się jak studenci i tym podobne. Wśród tych 15 milionów pracujących osób jest też ponad 3,5 miliona osób pracujących w sektorze publicznym właśnie, ale nie odejmujmy tego tej całej liczby, przyjmijmy, że jest to 15 milionów pracujących osób w ogóle w Polsce na 36,5 miliona Polaków. Te 15 milionów pracujących Polaków musi sfinansować wydatki państwa rzędu 330-335 miliardów złotych. Ta kwota jest wzięta z budżetu na rok 2013, plus do tego jeszcze 128 miliardów złotych składek ZUS-owskich. Proszę pamiętać, że składki pobierane od pracodawców i pracowników, składki ZUS-owskie nie są uwzględnione w budżecie jako wpływ podatkowy, jest jakby osobne rozliczenie. Co daje łącznie kwotę 463 miliardów złotych. Przyjmijmy do naszych szacunków 450 miliardów złotych dla równego rachunku. 450 miliardów złotych na rok podzielona na 15 milionów pracujących Polaków to daje kwotę 30 tysięcy złotych rocznie. Czyli średnio każdy pracujący Polak musi wyrzucić do kasy państwa 2,5 tysiąca złotych miesięcznie. Taka jest skala rzeczywistych i łącznych obciążeń podatkowych, którymi obłożeni są faktyczni podatnicy i z których utrzymywani są wszyscy ci, którzy pobierają wynagrodzenia czy świadczenia z tak zwanych pieniędzy publicznych. Z pieniędzy publicznych, czyli tak naprawdę z kieszeni prywatnych przedsiębiorców i pracowników. Podsumowując, nie jest prawdą, że wszyscy płacimy podatki, że wszyscy jesteśmy podatnikami. Wydatki państwa są finansowane z kieszeni prywatnych przedsiębiorców i pracowników i to z odebranych im pieniędzy są wypłacane wszystkie wynagrodzenia i świadczenia z kasy państwa, łącznie z fikcyjnymi podatkami od tych wynagrodzeń i świadczeń. Im większe wydatki państwa, im większy sektor publiczny, tym wszyscy jesteśmy biedniejsi, ponieważ coraz mniej podatników musi utrzymać i sfinansować coraz większe tak zwane państwo, coraz większy sektor publiczny. Skutek jest taki, że w miastach powstają nowe stadiony, coraz większe szklane biurowce, coraz bardziej okazałe siedziby ZUS-u czy innych instytucji publicznych, państwowych, a większość ludzi nie ma albo co włożyć do przysłowiowego garnka, albo nie ma za co kupić leków, albo nie ma za co kupić książek dla dzieci do szkoły, albo ledwo wiąże koniec z końcem, ponieważ nie starcza im od pierwszego do pierwszego.
I to nie jest żadna ciekawostka ani zagwozdka, że jak to państwo tyle wydaje, tyle inwestuje, a społeczeństwo jest biedne, tylko to jest prosta właśnie zależność przyczynowo-skutkowa. To dlatego społeczeństwo jest w większości biedne lub niezamożne, ponieważ za nasze pieniądze władza finansuje swoje światłe pomysły. Na przykład cyfryzację i informatyzację państwa, żeby daleko nie szukać, bo o tym jest ostatnio głośno i dzięki temu CBA ma co robić, można powiedzieć z ironią oczywiście. To wszystko na dzisiaj. Chciałem Państwu bardzo podziękować za krytyczne uwagi pod ostatnim, nieco innym materiałem na moim kanale. Prawdę mówiąc, był on reakcją na niektóre Państwa wcześniejsze komentarze, aby podjąć może jakieś działania marketingowe, żeby zwiększyć oglądalność tego kanału. I pomyślałem sobie, że może właśnie w ten sposób spróbuję, ponieważ takie filmiki śmieszne, nazwijmy to z humorem, cieszą się przeważnie większą oglądalnością niż inne rzeczy. Natomiast dzięki Państwa uwagom przekonałem się i po zastanowieniu stwierdzam, że jednak to nie był najlepszy pomysł, dlatego że w sieci humoru jest pełno, natomiast brakuje w ogóle w mediach poważnej, przede wszystkim uczciwej rozmowy o gospodarce i o państwie naszym. Ja swój kanał założyłem po to, aby tę lukę właśnie wypełnić, a nie być kolejnym źródłem tego, czego w sieci jest pełno. Także bardzo Państwu dziękuję za tę trzeźwą ocenę sytuacji i z pokorą przyjmuję Wasze uwagi. Postaram się takich materiałów w takiej prześmiewczej formie więcej tu nie umieszczać, a pozostać przy takiej formie poważnej, ale bardzo prostej, klarownej, mam nadzieję, prezentacji prawdy na temat gospodarki, właśnie ekonomii i funkcjonowania naszego państwa. Zachęcam zatem do subskrybowania tego kanału i do dzielenia się, rozpowszechniania tych nagrań po sieci wśród Państwa znajomych. Dziękuję bardzo za Państwa korespondencję, komentarze i wsparcie finansowe, którego, przypominam, można udzielić od niedawna już na trzy sposoby: przelewem bankowym, za pośrednictwem PayPal albo za pośrednictwem bitcoinów. Szczegóły są w opisie filmu, ewentualnie na stronie podziemnatv.pl. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i do zobaczenia wkrótce.